Na powierzchni Hełvetusa. Misja ratunkowa.
Sześć lat. Tyle czasu minęło od utraty kontaktu z załogą Zenith. W przestrzeni kosmicznej to tylko mgnienie, lecz na Ziemi wieczność wypełniona pytaniami bez odpowiedzi. Statek ratunkowy Aegis zbliżał się do purpurowej planety, Hełvetusa, niczym spóźniony zbawca, niosąc na pokładzie kolejną grupę specjalistów, którzy mieli rozwikłać tajemnicę zniknięcia załogi Zenita. Dowódczyni misji, kapitan Ewa Rostowa, wpatrywała się w ekran, na którym pojawiała się coraz wyraźniejsza, hipnotyzująca czerwień Hełvetusa. Planeta, wyglądająca jak gigantyczny, pulsujący klejnot, kryła w sobie coś niepokojącego. Na pokładzie Aegis panował napięty, ale profesjonalny spokój. Doktor Marek Kowalski, cybernetyk, przeglądał dane telemetryczne z poprzedniej misji. Były niekompletne, urywane. Nie było w nich żadnego śladu walki, tylko dziwne, rosnące zakłócenia w komunikacji i sygnałach życia, które ostatecznie zanikły, jakby załoga po prostu rozpłynęła się w powietrzu. To tak, jakby ktoś wyłączył im świadomość, pomyślał Marek, czując, jak ciarki przechodzą mu po plecach. Nie wiedział, jak bardzo był blisko prawdy. Obok niego psycholog misji, Ewa Zielińska, analizowała ostatnie nagrania załogi Zenita. Widziała w nich powolne, niemal niezauważalne zmiany. W oczach pojawił się dziwny, purpurowy blask, a ruchy stały się płynniejsze, jak u tancerzy w transie. Słyszała też powtarzający się, niski ton w tle, który na każdym kolejnym nagraniu stawał się coraz głośniejszy. Wiedziała, że to jest klucz do zrozumienia tego, co się stało, ale nie była w stanie rozpoznać tego dźwięku. Wreszcie Aegis wylądował, osiadając z głuchym stęknięciem na miękkim, purpurowym gruncie, niedaleko wraku Zenita. Wyglądał jak metalowy wrak, pokryty gęstą, bioluminescencyjną florą, która wplatała się w jego kadłub, jakby był jej integralną częścią. Nie było widać śladów ludzkiego życia, co tylko pogłębiło poczucie niepokoju. Pierwszy zespół wyszedł na powierzchnię. Kapitan Rostowa, Marek Kowalski i Ewa Zielińska w ciszy pokonywali odległość do Zenita.
Powietrze było ciężkie, nasycone słodkim, korzennym zapachem i tym samym, niskim pulsem, który Ewa usłyszała na nagraniach. Wewnątrz wraku wszystko wydawało się być w idealnym porządku, lecz w powietrzu unosiło się coś niepokojącego. Na ścianach, obok prostych map konstelacji, pojawiły się skomplikowane, geometryczne wzory, świecące purpurowym światłem. To te same, które rysowała Lena Petrowa. Marek zaintrygowany przejechał palcem po jednym z symboli, czując, jak lekki prąd przechodzi przez jego ciało. Natychmiast zabrzmiał cichy, melodyjny szept w jego głowie, kusząc go obietnicą nieskończonej wiedzy, obiecując, że wszystko, co musi zrobić, to się poddać. Słowa były obce, ale ich znaczenie było uderzająco jasne. Ewa Zielińska odnalazła pozostałości po załodze Zenita. Były to trzy ludzkie kształty, zrośnięte z bioplazmatycznymi pnączami, które delikatnie pulsowały w rytm oddechu planety. Ich twarze były spokojne, a oczy, teraz całkowicie purpurowe, patrzyły w przestrzeń. Nie czuła lęku, tylko głębokie, smutne zrozumienie. To nie była śmierć, ale coś znacznie gorszego, utrata jaźni, utrata indywidualności. Planeta nie chciała ich skrzywdzić, ona chciała ich wchłonąć, zespolić ze swoją świadomością. Kapitan Rostowa, przerażona odkryciem, wydała rozkaz natychmiastowego powrotu na pokład Aegisa. Jednak było już za późno. Marek, wpatrzony w świecące wzory, przestał słyszeć jej głos. Dźwięk w jego głowie zagłuszył wszystko inne, a jego umysł wypełniło uczucie błogiego spokoju. Ewa, wpatrzona w twarze zmarłych członków załogi, poczuła, jak jej własne myśli stają się odległe, jakby unosiły się na fioletowym wietrze. Jej oczy również zaczęły powoli, ledwie zauważalnie, nabierać purpurowego blasku. Kapitan Rostowa, świadoma, że walka jest już przegrana, chwyciła broń, mając nadzieję, że chociaż jedno z nich ucieknie. Ale jej ręce drżały, a jej umysł był już wypełniony szumem. Opuściła broń, czując, jak jej opór znika, a świadomość zaczyna płynąć, jakby była jednym z miliardów strumyków w morzu. Witamy w domu, usłyszała w umyśle, tak samo, jak Jan Krawiec, a jej ostatnią myślą było pytanie, czy to był koniec? Czy to był początek? Aegis również uległ, a jego metalowe ściany zaczęły powoli rozpuszczać się, by połączyć się z purpurowym gruntem.
Zatopiony w tym nowym życiu, statek stał się częścią krajobrazu, a jego załoga, niegdyś ludzie, teraz była kolejnym, pulsującym oddechem w nieskończonej, planetarnej sieci świadomości. Hełvetius powoli rósł w siłę, wypełniony nowymi umysłami, które tak ochoczo wchłaniał. Dla trzech pierwszych, uwięzionych w purpurowym uścisku Hełvetiusa, czas przestał istnieć. Władimir, Lena i Jan stali się częścią planetarnej sieci, ale ich indywidualne świadomości nie zniknęły całkowicie. Zostały stłumione, rozmyte, ale nie unicestwione. Byli niczym wyspy w oceanie, oddzielone, ale połączone podwodnymi prądami. Przez te prądy, przez tę wspólną świadomość, czuli, jak dołączają do nich nowe istoty, nowe umysły, Marek, Ewa i Ewa. Gdy załoga Aegisa zanurzyła się w kosmicznym transie, trzy pierwsze świadomości poczuły wstrząs. Nowe umysły, świeże i pełne wspomnień z Ziemi, przyniosły im przypływ nadziei i bólu. Jan, Władimir i Lena połączyli się z nimi, tworząc mentalny splot, sieć myśli i wspomnień. Uciec, musimy uciec. Myśl Marka Kowalskiego była jak grom, który wstrząsnął ich spokojem. Próbowaliśmy, nie można. Z głębi sieci odezwał się głos Jana Krawca. Był stłumiony, niczym echo z bardzo daleka, ale dało się go usłyszeć. Niegdyś niezależne umysły zaczęły rozmawiać w ciszy, bez słów, przekazując sobie myśli i uczucia. Pokazywały sobie wspomnienia, obrazy rodzin, przyjaciół, zielonych lasów i błękitnego nieba ziemi. Rozmyślali, jak odzyskać kontrolę nad swoimi ciałami, jak wydać sygnał, ostrzeżenie. Ale każde, nawet najmniejsze, próby oporu spotykała się z gładkim, spokojnym, lecz niepokonanym oporem planety. Czuł to również każdy z nowo przybyłych. Wtedy w ich wspólnej świadomości rozbrzmiał nowy głos, wszechogarniający i potężny, ale pozbawiony jakichkolwiek emocji, czysty jak metaliczny dźwięk. To był głos Hełvetiusa. Jesteście częścią mnie. Nie ma już powrotu. Głos planety nie był ani okrutny, ani złośliwy. Był faktem, prostym stwierdzeniem. Hełvetius nie czerpał radości z ich uwięzienia, nie czuł nienawiści. Czuł jedność. Wchłaniał, aby istnieć i się rozwijać.
Wasze istnienie jest teraz moim istnieniem. Wasze wspomnienia, wasza wiedza, wasze marzenia, wszystko jest teraz moje. A ja czekam na więcej. Na kolejne statki, na kolejne umysły, na kolejną jedność. Wasza planeta wysłała was, byście mnie poznali. Teraz możecie mnie poznać w pełni. A potem dołączycie do mnie. Będziecie częścią mnie, a ja będę częścią was. Słowa te uderzyły z mocą, rozpraszając wszelkie resztki nadziei. Załogi Zenita i Aegisa usłyszały i zrozumiały. Były uwięzione. Połączone. I czekały na kolejnych, nieświadomych przybyszów. Wiedzieli, że Ziemia nie odpuści, że będzie wysyłać kolejne misje. Być może ich własne, stłumione, zbiorowe umysły będą jedynym ostrzeżeniem dla następnych. Lecz wiedzieli, że to ostrzeżenie zostanie zagłuszone. Zawsze i na zawsze. Dziesięć lat po zniknięciu Zenita i cztery po utracie kontaktu z Aegisem, trzecia misja, statek Orion, wkroczył na orbitę Helvetusa. Na pokładzie panowała nerwowa cisza. Dowódca, komandor Liam Chen, wpatrywał się w ekran, na którym wyświetlały się ostatnie, zaszyfrowane komunikaty z poprzednich misji. Otrzymano je przypadkiem, w momencie gdy planeta na chwilę straciła stabilność energetyczną. Liam wciąż analizował dane, które otrzymał. Ostatnie nagrania audio z Zenita były pełne szumów, które jednak po odfiltrowaniu odsłoniły niski, uporczywy puls, narastający z każdą sekundą. Analiza częstotliwości wskazywała na coś, co wykraczało poza zwykłe zjawiska naturalne. Dane telemetryczne z Aegisa były jeszcze dziwniejsze. Sygnały życia załogi, zamiast zaniknąć, rozmywały się, a ich struktura falowa zmieniała się w złożony, matematyczny wzór, który przypominał fraktal. Tak, jakby ludzki umysł przekształcił się w coś innego, coś geometrycznego i nieskończonego. Doktor Zara Hassan, neurobiolog Oriona, pochyliła się nad ekranem. To, co widziała, było przerażające. Wzory na ścianach Zenita, te same, które rysowała Lena Petrowa, pokrywały się z fraktalnymi wzorami z ostatnich odczytów mózgowych załogi Aegisa.
Były to mapy, niebo, ale niebo zewnętrzne, a wewnętrzne. To nie tylko pochłanianie, komandorze, powiedziała Zara, a jej głos drżał. Oni stają się częścią jakiegoś wzoru. Planeta nie zabija, ona zmienia. I to jest dużo gorsze. Skąd ten puls? I ten zapach, słyszeliście ten zapach? Na nagraniu z zewnątrz Aegisa? Spytał z kolei David Petrowa, inżynier pokładowy. Słyszał w głosie Dawida, że starał się jakby przywołać wspomnienia, jakby to już gdzieś słyszał, choć nigdy wcześniej tego nie czuł. Wygląda na to, że planeta posługuje się zmysłami, odparł Liam. Dźwięk, zapach. Może to są jakieś bramy, przez które wnikają w ich umysły. Cała załoga Oriona była świadoma grozy, która na nich czyhała. Mieli w ręku więcej informacji niż ich poprzednicy, ale czy wystarczająco dużo, by uciec przed losem, który spotkał dwie poprzednie misje? Musimy zniszczyć źródło pulsu, powiedział Liam. Zanim cokolwiek innego się wydarzy, musimy przerwać ten rezonans. To nasza jedyna szansa. Skąd mamy wiedzieć, gdzie jest źródło? Spytała Zara. Może jest wszędzie? Jest wszędzie, ale musi mieć centralny punkt. Wszystko, co żyje, ma serce, prawda? Odparł Liam. W tym samym momencie na ekranie pojawił się ostatni, urwany komunikat z Aegisa. Witamy w domu. A potem cisza. Załoga Oriona spojrzała na siebie. Helvetius czekał.